Magia Nagości to seria, która rozpala polskich widzów od jesieni zeszłego roku. Wtedy wyemitowana została pierwsza edycja kontrowersyjnego show. Przed widzami kolejny sezon. Już na jesieni zobaczymy, kto na podstawie wyglądu nagiego ciała wytypuje swojego kandydata na randkę. Polska wersja programu oparta jest na brytyjskim formacie Naked Attraction. Dotychczas program też można było oglądać w Danii, Rosji, Finlandii, Włoszech czy Niemczech. Głównym założeniem programu jest dowiedzenie się, czy wytypowanie partnera lub partnerki wyłącznie na podstawie atrakcyjności fizycznej i to w wydaniu bez ubrań może przynieść powodzenie w związku. Trwają castingi do jesiennej edycji Magii Nagości. Takiego programu w Polsce jeszcze nie było. Magia Nagości to najbardziej równościowy i wolnościowy program w historii polskiej telewizji. Wybrani z castingu uczestnicy występują w nim nago. To program otwarty na mniejszości seksualne, który nikogo nie wyklucza. To program, który poprzedza bodaj najtrudniejszy casting w historii rozrywki w tym kraju. To program, który ogląda się na innym poziomie świadomości. To program, który fascynuje, wzbudza kontrowersje i rozpala do czerwoności media. Program nadawany jest przez telewizję ZoomTV. Poprzedni sezon emitowany był w okresie od 25 lutego do 8 kwietnia 202 roku w piątki o godz. 23. Według portalu Wirtualne Media widownia emisji cyklu wyniosła 134 tysiące osób. Wygląda na to, że Polacy polubili ten format. A producenci programu zapewniają, że na jesieni kolejny sezon, do którego cały czas trwają castingi. Show bez zmian prowadzić będzie Beata Olga Kowalska, a sezon będzie się składać z 7 odcinków. Casting na uczestników trzeciej serii trwa. Zgłoszenia należy wysyłać na adres mailowy casting@magianagoscipolska. Plac więcej informacji na temat programu znajdziecie w mediach społecznościowych grupy Kino Polska M. Inaczej, na fanpage'u ZoomTV na Facebooku oraz na profilu w serwisie LinkedIn Kino Polska TV są.